Na katowickim Placu Andrzeja miał miejsce piknik lokalny, w którego trakcie odbyła się m.in. miejska garażówka, gdzie można było sprzedać niepotrzebne już rzeczy, aby te znalazły nowego właściciela.
W każdą ostatnią sobotę miesiąca na Placu Andrzeja spotykamy się w gronie lokalnym, ale nie tylko, na takiej imprezie jak garażówka miejska, gdzie każdy może sobie wziąć i swoje gibeloty z domu, które na co dzień nie korzysta, przynieść i spróbować je sprzedać. Ale i również mamy też taką szafę lokalną, gdzie te rzeczy niekoniecznie znajdą swój nowy dom w transakcji finansowej, pieniężnej, ale również może oddać te rzeczy za darmo i coś ewentualnie wymienić się na coś bardziej potrzebnego w danym momencie, w danej chwili.
Miejsce, gdzie odbywają się pikniki lokalne, jest nieprzypadkowe, ponieważ na znajdującym się niedaleko centrum Katowic Placu Andrzeja od wielu lat nie organizowano miejskich wydarzeń.
No niestety Plac Andrzeja ma taką swoją historię i taką codzienność może przykrą, ale tutaj udaje się odczarować to. To jest taki przykład dzisiejszy, ten piknik miejski, bo tak naprawdę jesteśmy na takim miejskim pikniku, coś co w wielu miejscach w Polsce, na świecie jest normalnością. Takie korzystanie właśnie z miejskich placów, z miejskich parków, po prostu przez mieszkańców na co dzień na zasadzie właśnie piknikowania, rozłożenia się z kocykiem. No to oczywiście to jest coś, co jest standardem. My się tego uczymy powolutku. Mam nadzieję, że w Katowicach tutaj jakby ten Plac Andrzeja i mieszkańcy tej dzielnicy też się tego nauczą, bo to jest jedna z największych tutaj takich śródmiejskich skwerków, tak, bo nie nazwiemy tego parkiem to, co tutaj mamy, ale to jest jeden z takich największych skwerków, na którym rzeczywiście takie inicjatywy mogą się odbywać. I taka formuła, myślę, szczególnie latem, kiedy jest ta pogoda, kiedy można się spotkać, mimo tych okoliczności, nazwijmy to pandemicznych, no tym bardziej sprzyja właśnie, żeby może wyjść na zewnątrz. Że jesteśmy bardzo zadowoleni też jako Rada Dzielnicy, że mieszkańcy mogą tutaj się spotkać, mogą nas poznać, ale też mogą właśnie wziąć udział w tych wszystkich fajnych inicjatywach, które tutaj się dzisiaj dzieją.
Mieszkańcy wielokrotnie nam zwracali uwagę na fakt, że od 50 lat na Placu Andrzeja nic się takiego nie działo. My chcieliśmy to zmienić i zmieniamy to. Z czasem przybędzie jeszcze więcej warsztatów. Chcemy tutaj zrobić kuchnię społeczną, zaprosić 2-3 restauracje, które z nami będą współpracować, żeby ten Plac Andrzeja trochę odżył.
Sam wstęp na miejską garażówkę odbywającą się w ramach śródmiejskiego pikniku lokalnego jest wolny. Jednak aby wystawiać tam swoje rzeczy na sprzedaż, należy powiadomić o tym zamiarze organizatorów i uiścić opłatę w wysokości 15 zł za zarezerwowanie miejsca pod stoisko.